Co wrzucamy do niebieskiego kosza? Metal, szkło, papier, odpady zmieszane. Szybka odpowiedź, wszyscy bardzo dobrze.
Pomysł konkursu EKO Clovin powstał wewnątrz firmy, jednakże na podstawie zaangażowania jednej z osób, która była współorganizatorem, czyli pani Aleksandry Boguckiej ze szkoły Boguty Pianki. Tutaj inicjatywa była trudna o tyle, że trzeba było zebrać wszystkie szkoły okoliczne do tego, żeby podjęły to wyzwanie wspólnie z nami. Wiadomo, firma komercyjna. Szkoły nie były przyzwyczajone, że organizuje tego typu wydarzenia. W związku z czym pomoc nieodzowna zarówno tutaj szkoły średniej z Czyżewa, a także organizacyjna pomoc pani Oli pomogła nam zorganizować ten konkurs. Konkurs miał za zadanie poszerzenie wiedzy ekologicznej, szczególnie uczniów szkół podstawowych. Zaczął się od eliminacji szkolnych w każdej szkole, z czego efektem były drużyny, które przyjechały do nas na finały. Tych drużyn było kilka z różnych szkół okolicznych. I z założenia wcale nie, jak się okazało też po wynikach, nie musiały być w czołówce szkoły, które są z dużych ośrodków miejskich. Te małe ośrodki miejskie także osiągają bardzo fajne wyniki, mają dużą wiedzę, jeżeli chodzi o ekologię. Konkurs był skonstruowany na zasadzie wiedzy ekologicznej, plus dodatkowo tutaj były sprawnościowe konkursy, które były jakby dodatkiem do tego całego programu.
Parków jest 23. Waszym zadaniem jest umieścić 20 wybranych na kartkach nazw parków w odpowiednie miejsce poprzez wklejenie konieczynki, naklejki w odpowiednie miejsce na mapie.
Zależało nam na tym, żeby świadomość rozwijała się nie tylko w ich głowach, ale żeby też mieli przemyślenia, a także te wszystkie rzeczy mogli przekazać dla swoich rówieśników, a także rodziców. Bo teraz właśnie młodzież edukuje starsze pokolenia, ponieważ ta ich wiedza jest bezcenna i jest naprawdę bardzo duża w porównaniu do świadomości starszych pokoleń.
Jesteśmy zaszczyceni, że możemy współpracować z taką firmą jak Clovin, zwłaszcza w takiej dążeniu do poprawy środowiska, klimatu, w dążeniu do tak bardzo ważnych i potrzebnych rozwiązań, żeby wspierać środowisko. No tutaj z firmą Clovin staramy się utworzyć kierunek ochrony środowiska, gdzie będziemy uczyli naszą młodzież o recyklingu, przetwarzaniu odpadów, o odnowianiu o energii, odnowie energii elektrycznej, o źródłach odnowy energii elektrycznej oraz o wsparciu naszej planety. Jak możemy małymi krokami poprzez własne funkcjonowanie w życiu codziennym wspierać naszą planetę, żeby nie śmiecić, bo czasami wystarczy podnieść ten śmieć z ziemi i wrzucić do kosza, czy do odpowiedniego kosza i to jednak ma znaczenie. Dzięki współpracy z firmą Clovin młodzież uczy się wielu ciekawych rozwiązań technologicznych i firma zapewnia nam wsparcie w rozwoju naszej szkoły.
Ja osobiście myślę, że konkurs nie był aż tak trudny. Podstawowe pytania się pojawiały, chociaż niektóre były na wyższym poziomie. Myślę, że było naprawdę dużo frajdy, z samochodzikami też na pewno. Po prostu zabawy na przykład na dworzu też nam sprawiły bardzo dużo przyjemności. Mogliśmy się wybiegać, wyszaleć, więc naprawdę było świetnie.
Myślę, że było ogólnie bardzo fajnie, mogliśmy się wyszaleć, jakby poćwiczyć swoją pracę zespołową. No i ogólnie nie było jakoś za bardzo trudno, ale no trzeba było trochę też nad tym pomyśleć po prostu.
Jako firma chemiczna tak konstruujemy produkcję, żeby nie ingerować w naturę. Przede wszystkim czerpiemy w dużym stopniu do produkcji energii ze słońca, także mamy obieg zamknięty, jeżeli chodzi o ścieki poprodukcyjne, nie wydalamy żadnych ścieków poprodukcyjnych. Także od samego początku kształtujemy swoją świadomość już wiele lat wcześniej, przy wszelkiego rodzaju inwestycjach kształtowaliśmy świadomość ekologiczną tak, żeby osiągać te cele, które są ważne teraz, jak się okazało, i można je między innymi raportować. Działania edukacyjne związane z ekologią są bardzo ważnym elementem funkcjonowania naszej firmy. Wywodzi się to z naszego DNA i tego, co jest u nas od wielu, wielu lat uznawane za ten główny czynnik rozwojowy naszej firmy. Wiadomo, środki czystości to skuteczność, ale ta skuteczność musi być poparta wszelkimi formulacjami, które pozwalają na to, żeby one były bezpieczne, zarówno dla środowiska, jak i dla naszych konsumentów.